Siemanko, z tej strony Damian Chrobot. Znajdujemy się w Chrzanowie na skateparku. E, Dzisiaj prowadzimy zawody dla najmłodszych, ty- czyli X-Kids do szesnastego roku życia. Prowadzimy tutaj zawody z trzech dyscyplin: hulajnoga, deskorolka oraz rolki. To już nasz trzeci event tak naprawdę, ale pierwszy raz e, w Chrzanowie w tym roku. E, Wcześniej miały być e, tu już zawody, ale przez pogodę niestety musieliśmy przenieść. Dlatego widzimy się dzisiaj. Jak widzicie, jest mega dużo ludzi, e, mega e, fajnie, że jest dużo dzieci z zajawkami. Dlatego dzisiaj postanowiliśmy ich nagrodzić, nie tylko tych starszych, ale młodszych, żeby e, próbowali swoich sił. I dlatego e, stworzyliśmy takie coś jak X-Kids, żeby też dzieci mogły już e, startować w zawodach, bo wiadomo, ze starszymi mają trochę ciężej. Dlatego specjalnie dla nich zrobiliśmy formę X-Kidsów, żeby to dzieci e, na różnym poziomie e, już mogli wystartować w swoich pierwszych zawodach, zgarnąć jakieś nagrody, bo na szczęście mamy ich mega dużo, więc fajnie brać w tym udział. No i, trzy- no i co? No i pogoda dopisuje, jest trochę pochmurno, ale nie pada, to jest najważniejsze, są uśmiechy i lecimy.